Albo blokują pracę nerwów.
Lekarze mówili wszyscy, że nie będę chodził w ogóle.
Pacjentowi. Tak? No i teraz jak robimy
A na początku miałem adwokata z Wadowic swojego, który tylko pieniądze brał, a nie robił nic. Dziewczyna mnie na przejściu koło domu potrąciła. Potrąciła mnie na przejściu. Jeszcze mnie ciągła pod samochodem sześćdziesiąt dwa metry. Miednica była doszczętnie cała połamana. Płuca przebite, żebra wszystkie tu miałem złamane. Krwiaki na mózgu. Lekarze mi dawali jeden procent, że będę żył. Ta firma Veritas powiedziała, tak, weźmie mnie na badania do Amedu, tu do Katowic. No i pobadali mnie wszystko i powiedzieli, że jest nadzieja chodzenia mojego tu.
AMED od dwunastu lat zajmuje się świadczeniem usług w zakresie rehabilitacji medycznej szeroko rozumianej. Jest to rehabilitacja pacjentów po ortopedycznych urazach, neurologicznych, rehabilitacja kardiologiczna, czyli rehabilitacja pacjentów na przykład po zawale mięśnia sercowego. Obecnie będziemy też realizowali rehabilitację pulmonologiczną.
VOX Veritas jest to firma prawno-medyczna, która jest wyspecjalizowana w pomocy poszkodowanym w wypadku. Nasi klienci, jak o nas mówią, jesteśmy firmą najlepszą w pomocy poszkodowanym i pomagamy od A do Z, od szpitala po cały proces neurorehabilitacji.
Vox Veritas wziął tę sprawę i walczy, bo po prostu adwokata wyrzuciłem swojego, co miałem go prawie dwa lata i tu po tym, co w Amedzie jestem, ja już potrafię się wykąpać sam, wszystko zrobię sobie sam. I widzę postępy, bo już teraz, już o kulach, ale już tu chodzę.
Ja tylko chciałem podziękować Vox Veritas i Amedowi, że bardzo dobrze o mnie dbają, wszystko mi załatwiają. Po prostu ja nie mam bez problemu, spokojnie śpię. Oni na tym czuwają moimi sprawami, wszystko mi robią.
Najlepszą sytuacją jest taka sytuacja, kiedy traf-, pacjent trafia do nas bezpośrednio po wypadku. Wtedy możemy z O C sprawcy wypadku e, zabezpieczyć jego interes prawny i przeprowadzić przez cały proces e, rehabilitacji robotycznej, a co więcej, z O C sprawcy jemu się należą środki na bardzo drogą, kosztowną rehabilitację robotyczną. Najistotniejsze w całym procesie likwidacji szkody, i o tym często pacjenci zapominają, jest jak najszybsze zgłoszenie roszczenia do ubezpieczyciela, ale przede wszystkim to, co my zlecamy, są opinie medyczne. To jest tak naprawdę materiał źródłowy, który później służy, służy adwokatom, prawnikom do walki w sądzie o wyższe odszkodowanie.
Ważne jest, żeby nad pacjentem czuwał zespół wielospecjalistyczny, czyli lekarz neurolog, lekarz ortopeda, lekarz rehabilitacji medycznej, super wykształceni fizjoterapeuci, neurologopeda, psycholog, terapeuta zajęciowy. Cała ta kompleksowa opieka nad pacjentem daje efekty i można liczyć, że będą po prostu postępy w leczeniu.
Amed mi dał szansę, że nadzieję do życia mojego.
Od samego początku, jak zaczęliśmy działać w tej branży, staraliśmy się być innowacyjnym i najnowocześniejszym ośrodkiem rehabilitacji w Polsce. Obecnie uruchamiamy najnowocześniejszy na pewno w województwie śląskim, jak nie w Polsce, oddział rehabilitacji neurologicznej.
Zapraszamy wszystkich poszkodowanych w wypadku komunikacyjnym i tak naprawdę bardzo istotny jest czas, czyli zaraz po urazie najlepiej do nas się zgłosić, a my możemy odpo- z-, zrealizować odpowiednie opinie medyczne i już zaplanować plan rehabilitacji robotycznej, tak jak tutaj w Amedzie, i ta rehabilitacja może być nawet za darmo.